Cześć i zapraszam Was na czwartą kolejkę Ekstraklasy. Legia Warszawa zmierzy się z G K S-em Katowice. Transmisja z tego spotkania będzie na Canal Plus cztery K Ultra i Canal Plus Sport trzy, no i Ekstraklasa T V. A mecz rozpocznie się o godzinie dwudziestej piętnaście na Stadionie Wojska Polskiego w Warszawie. Pojemność stadionu trzydzieści jeden tysięcy osiemset. No i jeśli chodzi o te dwa zespoły, to Legia Warszawa zremisowała u siebie niedawno zero do zera z Arką Gdynia. No i z Koroną Kielce wygrali dwa do zera. A G K S Katowice przegrał z Widzewem Łódź trzy zero. Zremisował z Zagłębiem Lublin dwa do dwóch. <clears throat> No i przegrał z Rakowem Częstochowa zero do jednego. A Legia Warszawa jeszcze w kwalifikacjach Ligi Europy wygrała dwa jeden z Banik Ostrawa. G K S Katowice tutaj o żadnym meczu pucharowe nie, nie jest brany pod uwagę. No zobaczymy, jak sobie Legia poradzi w meczu z G K S-em Katowice. Widzimy się po pierwszej połowie meczu.
Jeszcze tylko kilka chwil i będzie można zapomnieć o całym świecie. Lada moment, zaczynamy dzisiejsze spotkanie. Witamy Państwa, witamy gorąco, a jesteśmy tu, gdzie lubimy być najbardziej. Na stanowiskach komentatorskich stadionów w Warszawie, skąd zaraz obejrzymy mecz. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Dziś wspólnie oglądamy mecz o punkty w najbliższej naszym sercom lidze, Ekstraklasie. Legia Warszawa podejmuje G K S Katowice.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Zespół zagra ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Można Legii, Jacku, nie lubić. W wielu częściach kraju jest to wręcz postawa zalecana. Ale jaki inny polski klub gościł u siebie w ostatniej dekadzie Real Madryt, nie mówiąc już o strzeleniu królewskim trzech goli?
Wojskowi potrafią jednego dnia powstrzymać Cristiano Ronaldo, by zaraz odpaść w krajowym pucharze z dużo słabszym rywalem. Tak czy siak, emocje gwarantowane.
Kapustka. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Teraz tylko trafić! I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
No to mamy jeden do zera. Marc Gual. Czy trafi? Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Ma wsparcie, by to rozegrać. Dobrze go teraz znalazł. Dobra, spokojna interwencja.
Udane wejście, akcja przerwana. Pograł to prosto w pole karne. Był tam jednak spalony.
Cała akcja naprawdę mogła zakończyć się bramką. Niestety, w takich sytuacjach trzeba zachować szczególną ostrożność, by nie spalić.
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi. To może być gol! Potężna bomba to była, Jacku, ale chyba z zamkniętymi oczami.
O tak, zdecydowanie zabrakło tu celności. Zła decyzja.
Zrelak. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Okazja może być groźnie. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
A teraz możemy ponownie przyjrzeć się całej akcji, po której padła bramka. Już po pierwszym uderzeniu mógł być gol, ale bramkarz interweniował, choć nie na tyle skutecznie, by uniemożliwić dobitkę. Ale trzeba powiedzieć, że strzelec zachował zimną krew w tej sytuacji.
Nie daje się teraz zatrzymać. Ale nie, zagrożenia jednak brak, bo wszystko kończy się na kolejnej przeszkodzie. No i strzela! Skuteczna interwencja, piłka wybita. Piłka poza boiskiem, rzut rożny. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Kontra, trzeba szybko wracać. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. I będą mieli rzut rożny. Nie, nie, takim strzałem głową nie mogli go pokonać.
Otóż to on dobrze wiedział, którędy to poleci. Łatwo obronił.
Niby proste zagranie, a traci i musi uważać. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Ładnie teraz wymierzone podanie, może być ciekawie. Ależ teraz okazja bramkowa. Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki.
Podaje za linię obrony. Kibice chcą strzału. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Nierozważne zagranie, strata. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Jest strzał. Dobra, spokojna interwencja. Na jedenasty metr z rogu. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Dobra piłka ponad obroną. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Jak można nie sfinalizować takiej okazji? Wystarczyło trafić w bramkę.
Tutaj chyba w grę wchodziła zła decyzja. Można było przymierzyć zamiast uderzać na siłę.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Zrelak. Z tego może coś być. Gwizdek i jest decyzja. Mamy spalonego. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Oj, jeszcze mogą mieć kłopoty. Decyduje się na strzał. Świetnie teraz w obronie. Jest uderzenie. Ach, przyłożył teraz z dystansu. Niewiele brakowało.
Tak, Tomku, bardzo dobre uderzenie. Miał sporo miejsca, spróbował szczęścia i prawie mu się udało.
Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny.
Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Mamy dwa do dwóch. Remis. Legia Warszawa na razie remisuje z G K S-em Katowice. Zrobimy sobie zmianę. Wrzucimy sobie Jędrzejczyka za Kapsadi. Urbański będzie za Chodynę. I wrzucimy sobie Kacpra Tobiasza. I Skurin wejdzie za, za niego. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. Widzimy się po meczu. Na razie jest remis.
Po takiej pierwszej połowie mamy naprawdę spore oczekiwania na kolejne czterdzieści pięć minut. Dawno nikt nie dostarczył nam tylu emocji. Marc Gual. Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Zbyt niemrawo w obronie. Przeciwnik zaraz zagrozi ich bramce. Czy będą zaraz prowadzić? Co za interwencja! Odbita piłka, nie ma bramki. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Proszę, mocne uderzenie. Zamysł był dobry, zabrakło trochę precyzji wykonania.
Ależ się ten mecz ogląda. Zresztą widzieliśmy przed chwilą liczby. Obie drużyny robią wszystko, by przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść i oglądamy mnóstwo sytuacji podbramkowych.
No i strzela! Ale bramkarz pewnie broni. Pokazuje, że trzeba czegoś więcej, by go pokonać. Okazja może być groźnie. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa.
Marc Gual. Nie, błąd. Zrelak. Nowak. Sędzia widzi ten faul, ale jest korzyść. Gramy. No i drugi faul. Teraz już mamy gwizdek. Będzie rzut wolny. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka. Precyzyjna centra. Będzie gorąco. Niezbyt pewnie wybił piłkę. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Marc Gual. I mamy próbę z dystansu. Za wysoko. Szkoda wielka, ale za wysoko teraz uderzył. Czy trafi? Co za interwencja! Zrelak. Nowak. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Ładna piłka w uliczkę. Ten korner to jest dla nich szansa na wyrównanie. Tym razem szybkie rozegranie. Centra posłana w pole karne, jest groźnie. Nie ma to jak uprzykrzyć życie rywalowi odbiorem blisko bramki. A jednak blokuje to. Wspaniale. Cierpliwie konstruują akcję, mimo że jak najszybciej muszą coś strzelić. Udana teraz interwencja w defensywie. Chyba nie mogło być innej decyzji. Sędzia odgwizduje rzut karny. Czy wyrówna z karnego? Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni.
Przejęcie piłki. Kowalczyk. Może coś być z tego podania. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Za chwilę wznowią z autu. Marc Gual. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gdyby to wpuścił, przegrywaliby już dwiema bramkami. Mecz byłby pewnie rozstrzygnięty.
Kto wie, czy za chwilę nie okaże się, że był to kluczowy moment spotkania.
Słaby fragment gry z obu stron. Dużo niecelnych podań i strat. W terminologii tenisowej to taki niewymuszony błąd. Jest komu podać. Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują. Poszukają wyrównującej bramki. Piłka w pole karne. Ma tam kto wykończyć. I teraz wyjaśnia sytuację Jędrzejczyk. Piłkę przejmują rywale. Groźny ten wślizg i zupełnie nie w piłkę. Możemy tu zobaczyć czerwoną kartkę zaraz. Dobra próba podania. Interweniuje teraz Jędrzejczyk, niwecząc akcję rywali. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Kowalczyk. Jeśli nie teraz, to kiedy? To może być ostatnia szansa na remis. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.
Dobry mecz, dyspozycja i wynik. Czy można chcieć więcej?
No i koniec meczu. Legia Warszawa ostatecznie u siebie wygrywa z G K S Katowice trzy do dwóch. Jak się Wam podobało to spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. Zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na kanale. Wpadajcie też na kanał przyjaciela Sebastianixa, Wojtas Vlog, Christianix Games, no i Futbol bez barier. Trzymajcie się i do usłyszenia.